W siedemdziesiątym siódmym roku, bezpośrednio po, po szkole średniej, miałem, miałem to szczęście, że na architekturę było bardzo dużo osób. I nie miałem się ze szczęścia, że zostałem studentem pierwszego roku takiego sławnego kierunku. osiemdziesiąty rok i jesteśmy już zupełnie, zupełnie w innym świecie, bo ta motywacja skończenia tej architektury, kiedy tej architektury już powolutku nie było. Ale dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku postanowiłem a, wrócić mocno na, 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 na uczelnię i to już jest, jest okres, kiedy powstaje osiemdziesiąty dziewiąty rok, kiedy my powstajemy, powstaje Atlas. Zbudowaliśmy pięćdziesięcioosobową firmę, która zajmowała się przebudową domów. Nie mieliśmy nic, a wszystko trzeba było wydobyć z ziemi. Od, a używaliśmy materiałów, które wtedy były dostępne. Ten osławiony klej, który worek, a naszej konkurencji rozsypany, Grzegorz bierze, mówi, słuchaj, przecież to jest cement, piasek i coś tam jeszcze. To coś jeszcze a, bardzo szybko znaleźliśmy. Trudno było nie skorzystać z takiej okazji. Politechnice zawdzięczam absolutnie wszystko, dlatego że zaczynając od ludzi, z którymi dzisiaj pracuję. Politechnika, a w przeciwieństwie bardziej do, do Uniwersytetu czy do Akademii Sztuk Pięknych, a jest tym, co w Łodzi nam tak strasznie a, brakuje po ziemi obiecanej Reymonta, czyli realizacji tych marzeń. Nie, nie, nie projektujmy marzeń, projektujemy, a, realizujemy te marzenia. I, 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 i taka inżynierska chciwość, umiejętność, a, wszystko mi dała.